Co się dzieje? Co się dzieje?
I trzeba przy pomocy precyzji własnej siły ją przebić.
Ja podsuwam mikrofon, udawaj piłę.
Springboard, czyli skacząca deska. Powiem tylko tak, rekord świata to jakieś trzydzieści cztery sekundy, jak się nie mylę. Pokazałem konkurencję obok Pałacu Kultury robiliśmy, żeby warszawiaków trochę obudzić. Także myślę, że tutaj
W tej konkurencji go! Trzecim z dorobkiem pięćdziesięciu siedmiu punktów Marcin Dubicki!
Marcin Dubicki, z kolei najstarszy z braci Dubickich, pięćdziesiąt siedem punktów dzisiaj. Świetnie wyglądał, jest w formie. Serdeczne gratulacje, zapraszamy na najniższy stopień podium.
I popatrzcie, wchodzi na podium.
A ze srebrnym medalem i dorobkiem sześćdziesięciu pięciu punktów Michał Dubicki! E, czyli mamy braci na podium.
Już wiemy, kto stawia, jaka rodzina dzisiaj stawia. Naprawdę Dubiccy. No i teraz ten właśnie moment, na który czekaliśmy od godziny trzynastej, na który czekaliśmy przez cały rok, by poznać tego jednego, absolutnie najlepszego. Panie i panowie, idzie nowe, ale jakie piękne, jakie silne, jakie mocne! Mistrzem Polski Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć Stihl Timbersports jest
Szymon Grelman! Wielkie gratulacje dla Szymona, dwudziestolatek, sześćdziesiąt siedem punktów, e, tylko dwa punkty więcej od starszego Michała, no ale cóż, dobrze mu dzisiaj szło, serdeczne gratulacje dla ciebie, Szymon, jesteś mistrzem, jesteś dzisiaj najlepszy, serdeczne gratulacje.
Proszę Państwa.
Czuję wielką radość, zostałem pierwszy raz mistrzem Polski Pro. Jest to duże osiągnięcie, teraz chowam sukces do kieszeni i trenuję do Mistrzostw Świata. Tak, zainteresowanie złapałem od taty, jeździłem z tatą od najmłodszych lat na zawody i tak startuję do dzisiaj. Jestem na co dzień sportowcem, trenuję lekkoatletykę, rzut młotem.